Cześć, witam was wszystkich, z tej strony Koziek i zapraszam was już na siódmy odcinek serii gry Pokemon Platinum. Tak, na wstępie chcę wam powiedzieć, że jakiś kretyn napisał mi prywatną wiadomość, odczytałem z rozmachu, bo ja czytam wszystko i napisał mi, że z jajka wykluje się Togepi, dlatego go nie mam. Jak trenowałem Pokemony, to się właśnie wykluł, pokażę wam. Myślałem, że będzie to jakiś inny Pokemon, niestety, kurde, niestety to jest ten Togepi i się troszeczkę zawiodłem. No i jeszcze złapałem Gligara, nie wiem po co, ale tak go spotkałem i niech sobie jest. Nazwałem go Netoperek. I tak. Czy podekspiłem jakieś Pokemony? Coś tam delikatnie chyba tak. A tak, to i Geodude ma 15 poziom. Stwierdziłem, że dam mu XP share, niech sobie tak XP. Może się na coś kiedyś przyda. Nie będę go używał przecież do końca, ale póki nie mam innych Pokemonów, to niech sobie ma jakiś tam level. No i jedziemy. Jedziemy dalej. Mamy... Pokażę wam, czekajcie. Tylko wjadę tu pod górkę. Oj. Jak sobie tak tutaj sprawdzałem ten zegarek, to taka aplikacja nam doszła i można tutaj zobaczyć, jakie szczęście ma Pokémon. Widzicie? Takie serduszko tu się pojawia. Niestety Chilling się przemienia poprzez szczęście, ale tylko w nocy, a on nie ma jeszcze żadnego serduszka u mnie, więc będę musiał jakoś to zmienić. Wszystkie Pokémony mają po jednym serduszku oprócz dzwoneczka naszego. Trzeba kliknąć myszką po prostu tam. Tutaj walczyłem ze wszystkimi, tu i tam, bo żeby nie tracić czasu. No i jedziemy. Tutaj trzeba iść, jakaś góra Coronet. Nie wiem, co tutaj jest. Nie wchodziłem tutaj. Meditate, o fajnie. Zabijmy go. No nie, użył tego. Detect? Chyba tak to się nazywa. O, na strzała poszedł. No i dobra, jedziemy. No kurde. Zubacior. Zubaciora na strzała zdejmiemy. O, i 16 poziom, super. O! Znowu ten sam gościu, co był na tym jeziorku na początku. To jest jakiś, kurde... Widzę jakiś ktoś ważny chyba. Mhm. Na skraju ruiny. Aha, czyli coś takiego. No dobra, to jest jakiś tutaj wielki rozmyślacz. Nie wiem, czy jest takie słowo. No ale rozwodzi się nad sensem życia Pokemonów, nie wiem.
Znowu meditate, okej. Dzwoneczek widzę jest bardzo silny. Aha, i dzwoneczek poprzez, jak będzie miał dwa serduszka, to znaczy, że już może jakby się przemienić. I muszę mu po prostu zdobyć wysoki poziom szczęścia. Dałem mu Scotty Bell, czyli ten taki dzwoneczek, który jakby zwiększa jego szczęście. No i on się przemienia, dostając level w nocy na pełnym szczęściu, jakby czy tam niepełnym. A tutaj jest jakiś Pokémon Hiker. Pokémon, trener Pokémonów, to zmienimy sobie na Zuzie. I załatwimy go. Come on. Dlatego też jak ja nie gram w nocy, bo pracuję i tak dalej, więc ja sobie go przemienię, jak będę sobie grał tam gdzieś osobno, bo po prostu zmienię godzinę na komputerze i będę miał noc w Pokémonach i wtedy się przemieni. Jeśli chodzi o jak zdobywać szczęście Pokémonów, to wystarczy karmić go jakimiś właśnie potionami, karbosami i tak dalej, tymi witaminkami. Można też po prostu właśnie dać mu dzwoneczek i też mu rośnie. Można jeszcze, jak to się nazywa? Poprzez używanie Pokemona w ważniejszych walkach, typu z trenerami i tak dalej, to wtedy też mu rośnie lepiej szczęście. Ojej. Wow, bije nas. No. I tyle. I chyba, no jeszcze tam jest kilka tam różnych tych różnych sposobów na zdobycie szczęścia, ale ja znam tyle i tyle. Myślę, że mi wystarczy. Przepraszam za ziewanko. Dobra, wsiadam na rower. I jedziemy dalej, zobaczymy, co tutaj jest. Kolejny hiker. Jak słyszycie coś za oknem, autobusy czy jakieś motory i tak dalej, to sorry, ale no nie będę się dusił przy zamkniętym oknie, bo to jest normalnie masakra, bo jest gorąco strasznie. Nosepass to znamy go. To jest Pokémon typu kamienny. Ma przemianę. Tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa. Pierwsze znam, zresztą nigdy kolejnych nie znam. Mam nadzieję, że z czasem się nauczę ich wszystkich. Dobra, to jedziemy dalej. Widzę, że tutaj jedna dróżka jest. Co my tu mamy tutaj w trawce? O, cześć Naćpana, jak tam u ciebie? Sorry, że już cię nie ma u mnie w teamie, ale no. Tak bywa. Byłaś w poprzedniej wersji.
Wow. Co dalej? Ralts. Znowu Ralts. No to zabijemy cię, będę miał level chyba. Tak jest. Oj, jednak nie. Dobra, jako że nasz Groil, nasza Zuzia ma mało życia, damy Rafałka, bo ma mniejszy level, trzeba go podekspić trochę. O! To jest trenerka jednak też. No dobra. O, jakieś o pokazach coś nam mówią. Ciekawe. Roselia. O, jakaś taka lepsza Roselia, jakieś kwiateczki się posypały. Dobra. Padła na strzała, jednak Rafał był dobrym wyborem. Geo do 18 poziom. O, autodestrukcja. No widzicie, to nam się przyda. Zawsze gdzie... O, Kombi. Kombi to jest Pokémon typu ul taki, taka pszczółka. To jest Pokémon typu robaczego i on ewoluuje. Jedna jego płeć ewoluuje, jedna nie. Także to jest dość ciekawe. Nie pamiętam, która ewoluuje, ale chyba żeńska ewoluuje, męska nie, albo na odwrót. No mamy 50 na 50, nie znam się na tym, bo nie spotkałem się z tym Pokemonem dzikim jeszcze. O, Mime Junior. Mime Junior to jest pierwsza przemiana Mr. Mime'a, czyli Pokémon typu psychiczny. O, i Bonsly to jest Pokémon, pierwsza przemiana tego, Sudowoodo. Bardzo fajny Pokémon, chciałbym go mieć. Nie zmieniłem Pokémona. To jest Pokémon typu kamienny. To jest takie drzewo Bonsai, tak? To się nazywa? Chyba tak. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze jeden trener. A nie. Kamienny klucz. Aha, czyli od Keystone, tak? Aha, czyli tam jest ukryty ten Spiritomb w tym kamyczku. To jest Pokémon typu duch, którego nie można dostać nigdzie indziej, tylko właśnie z tego itemu jakby. A tu mamy jakąś jagódkę nam dał. Czy gdzie posadziłem? Nie, ja nie zapominam, gdzie posadziłem jagody, bo ich nie sadzę. Hehe. Czy chcesz trochę ściółki? O, dobra, jakąś sobie tam kupiłem jedną. Dzięki. Dzięki, mamy ściółeczkę. To nie wiem po co nam. Biegniemy dalej. Co tutaj jest za drogowskaz? O! Hearthome City! To biegniemy. Cześć. Pokazy Pokémon? O! Może się, jak to się nazywa? Spróbujemy w jakichś pokazach Pokémonów. Może nam coś się uda wygrać. O! Co się dzieje? Baniri! Cześć! I przypomniała mi się przemiana Baniri. Przemiana Baniri to jest Lopunny.
Pani do hali Pokémon, że mogłabym porządnie podziękować. No dobra, no to <laughs> porządnie nam podziękuję. <laughs> Dobra, jak zawsze standardowo gadamy ze wszystkimi. Sale lub pokazy. No to oczywiście, że wybiorę salę, bo pokazy jako taką mnie nie interere. Tutaj mamy coś zablokowane. Miasteczko Solkeon. Czy Solakeon? Nie wiem. A pupu. Aha. No trudno. <laughs> Masz problem. Robiłaś dziecko, to zaraz się martw. Aha. No czyli to jest miasto jakichś pokazów. O! Mój sromiec znajduje jagody i inne przedmioty, gdy spaceruję po parku zgody. Cześć, pieczarko. Też z poprzedniej naszej serii Pokemonek. Te wspomnienia. Przyspieszymy. Dobra. Co tutaj mamy dalej? Jeszcze jedno pięterko z jakąś panią. Muszlowy dzwonek. Co to robi? Zaraz zobaczymy. Tyle. Plecak. To będzie tutaj. Przedmiot do otrzymania przez Pokemona. Przywraca trochę HP użytkownikowi, gdy ten zadaje obrażenia. Aha, no spoko. Musimy znaleźć Pokemon Centrum. I salę Pokemon oczywiście. To już będzie nasza trzecia odznaka. A w ogóle jak wyglądają te odznaki, bo w sumie nie widziałem. Ej, nie pokazuje nam. Czekajcie, myszką spróbuję dać tutaj. A, tutaj są odznaki, widzicie? Trzeba myszką. Jeszcze nam 6 zostało. No dobra. Wiecie, wezmę tą myszkę. Takiej trochę interakcji jest innej niż w każdych Pokemonach. Aha, tutaj jest jakiś burmistrz pewnie. Nie, nie zgadzam się na wywiad. Ja jestem nieuchwytny, nikt o mnie nic nie będzie wiedział. Jestem tajemniczym ziomem. Cześć. Jestem prezesem fanklub Pokémon w rzeczy samej. Gdy chcesz przy... Muffinkami, pofinkami. Ogłaszam pudełko pofinek moim prezentem dla ciebie. O! Zaraz zobaczymy. Aha, czyli jeszcze nie mam, to jest tylko pudełko. Dobra.
Aha, czekajcie, a jak dam dzwoneczka na pierwszy ten, to co mi o nim powie? Bo mi tutaj szczęście jest potrzebne. Przyzwyczaja się do ciebie, to takie... Aha, czyli już jest na dobrej drodze. No okej, no zobaczymy. Okej, tutaj mamy market standardowo. Ha, twoje dziecko umrze na raka. <laughs> Tak jestem niemiły. Cześć. Aha. W klubie Wi-Fi można gotować z przyjaciółmi pofinki. Uwaga, będzie głośno, bo... O. Sam. Będziemy gotować. Czyżby myszka była potrzebna do tego, czy nie? Nie rozumiem. Aha, myszką się miesza. Ale fajnie. Ta minigierka. No mieszam, mieszam. Ale beka. <laughs> O, o. No. No mieszam. Kurde, to jest trudniejsze niż myślałem. No mieszam, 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 mieszam. Szybko, szybko. Kurde. Trudne to jest, ej. No dobra, to się przypali, to się przypali. Stracę jagódkę jedną. O, udało się. Przypalono 14 razy. Nie. Czy mam jakąś pofinkę? Nie wiem. Nieważne. Pofinki. <laughs> Nie. Nie ma wywiadów. Dobra, koniec chodzenia po domkach. Ja sobie pozwiedzam tutaj osobno. Co tu jeszcze? Super. Co to jest? Jakiś kościół?
Aha. Dobra, bujamy się stąd. Później sobie to pozwiedzam. Mhm. O, tutaj do takich warto podchodzić. Nie, myślę, że nie. Dobra, uleczyłem Pokemony. I szukamy sali. A tutaj co to stoi? O! Walczymy w Pokémon Centrum, Boże. Fajnie. Co za clown? Mime Junior. No jego już znamy. Dźwiękoszczelny wód. Dobra. Mamy taki atak dzwoneczkiem, że jak użyjemy wszystkich ataków, to dopiero wtedy możemy go używać. I teraz uwaga. O, właśnie. Udało się. Bęk. No i gitara. Jak użyjemy wszystkich innych ciosów, to możemy użyć tej ostatniej szansy. Mhm, nic nie dostaliśmy w zamian, no trudno. No kurde. Dobra, przyspieszymy. Uwaga, uwaga, będzie trochę lagów. Bang, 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 bang. Ty, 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 ty. Dobra. Tam mówili nam o jakiejś hali Pokémon, trzeba ją znaleźć tutaj gdzieś. I najlepiej jeszcze jakbyśmy znaleźli salę Pokémon, to by było już w ogóle fajnie. Dobra, z tą jeszcze panią pogadamy. Mój chłopak chce mieszkać. Dobra. Haha, hazardzista pieprzony. Tam nie. Siema ziomuś. No. Przez 30 lat żył w pełnym odosobnieniu w górach. Super. Tu mamy jeszcze jakiś domek. Czekajcie, zaraz tutaj wejdziemy do tego. O, tu jest hala Pokémon. Jest. Nie ma jej tu? Aha, jest w hali Pokémon. Dobra, jeszcze z tym pogadam już przy okazji. I idziemy. Ta hala Pokémon to jest chyba tutaj. Tu, tu, tu. Tak czy nie? Chyba tak. O, mamusia! Hi, mama! Siema! No, jesteś zaskoczona, że znamy się? No, to jest moja mama. O, mamy błyszczyk. Super, przyda nam się. Rafałowi posmarujemy usta.
Aha. Dobra. Pogadajmy sobie z mamą jeszcze. Mhm. Mamy frak. No dobra. A jakoś to możemy sobie ubrać? Czy już tam żeśmy to ubrali? Wydaje mi się, jakbyśmy się trochę zmienili w wyglądzie. Zaraz poszukamy, może. Tu. Nie. Jednak nie. Co to jest? Fatina. Aha. Czyżby to była liderka sali? Zobaczymy. Na razie nie będę się bawił w żadne pokazy, jeżeli tylko to była trenerka. Chyba że będziemy musieli. Ale wątpię w to. Pogadajmy tu ze wszystkimi. Łagodna pofinka. Wszyscy gdzieś idą w pizdu. To jeszcze z tobą pogadam. Fotografię zwycięzców. Dobra. Olać to na razie. Idziemy zobaczyć, czy trenerka jest. Jak nam się zwolniło miejsce w gymie, to idziemy ją bić. Tak jest. To idziemy. No. I czekamy. Idziemy bić się. Dobra, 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 dobra. Kwestia, tak. Znajdź jedną niebieską płytkę. Okej. Aha, czyli tutaj widzę jest troszeczkę skomplikowane. Przepraszam, moja munka tam wbiła. Dobra, jedziemy. What the fuck? Jakiś kurde. Tany, tany. No dobra, zobaczymy, jakie tu będą Pokemony. Duchy. O Jezu, Confuse Ray. No, ale dzwoneczek widzę nam tutaj się przyda dość oporowo. Drifloon. Drifloon to jest Pokemon latający, latająco duchowy. I Drifblim to jest jego przemiana, coś takiego.
No jeszcze się leczy, ryle. Jakieś zbieranie. Dobra, zabijamy go. Wbijemy 20 Geodowi i nie będziemy trenować go. Aha, bo my mamy latarkę w ręku, tak? Dobra, rozkminiłem już to. O, przeszliśmy gdzieś dalej. Aha, nie. Wód. Tu jest trener. Tu jest jakiś niebieski dywanik, jak się tak wyprostuje. Czekajcie, tutaj trzeba skupić się na tym. Misdreavus to jest Pokémon typu duchowego, ma przemianę, lecz nie pamiętam, jak się nazywa. Znowu. Psychopromień. Mylący promień. Dobra, teraz tylko traf. Dzięki. No kurde. No i zaraz umrzemy. No, na szczęście nie. Mamy jakąś miksturkę. Oby. Jest, mamy. Dobra. Patrzymy. No tutaj jest coś. No z tą trenerką mamy trzy pary drzwi, które możemy wejść. O, te, dobra. Tu mamy jakiegoś trenera. Siema ziomuś. W tą stronę i tak się nie idzie. Kurde, ciężko tu będzie znaleźć. Gastly. Na strzała powinien paść. X obrona się nic nie da, bo ja biję ze specjalnej. Drzwi do 20 poziom. Aha, i tyle. No dobra. Tu mamy kolejną trenerkę, trenera. Etc., etc. Szybko dawać. Drifluna już właśnie omawiałem. Drifblim to jest, tak? Tak, tak jakoś się nazywa jego przemiana. O! Super miksturka już? Już się zaczyna leczenie Pokemonów. Sorry, ziom. No i znowu Drifloon. Dobrze, że mamy jeden eter, bo już nam się ataki kończą, widzę. Bang, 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 bang. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Kolejny trener.
Kurde, no, żeby nam to zbyt dużo czasu nie zajęło, bo ja nie lubię... O, Hunter, druga przemiana Gastly'ego. Bo nie chcę was też tak troszeczkę zamęczać jakby. Wow! Nie! Giniemy. No! Rafał, spal gnoja. Dobrze. Dział 21 poziom. Mistrz znowu. Oni te Pokemony mają strasznie silne jakieś te kurde obrony. Pałkensy jedne. Dobra, daliśmy radę. Czekajcie, bo teraz ja już nie widzę nic, kompletnie nic. Tu chyba trzeba iść. No nie, dobra, idziemy uleczyć Pokemony i zajmiemy się tym gymem w kolejnym odcinku. Już tak na spokojnie. Bo nie chcę błądzić tu do jutra. Także uleczymy Pokemony. I dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę. W następnym odcinku dobijemy te gym do końca. Wiem, że w takim trochę gównianym momencie przerywam odcinek, no ale trudno, no takie życie. Nie chcę wam zabierać nie wiadomo ile czasu. A 25 minut to i tak jest sporo. Ale myślę, że poświęcicie mi ten czas. Także dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.